Pani Marszałek, Wysoka Izbo! Na nas jako współczesnych, obecnych tutaj parlamentarzystach ciąży obowiązek przygotowania kraju, jego infrastruktury, służb, aby w przyszłości minimalizować skutki takich kataklizmów. Wzajemne obwinianie się niczego nie buduje. Dlatego zwracam się, szanowni państwo, do tego, abyśmy wspólnie ponad podziałami politycznymi przygotowali odpowiednie prawo, specustawę, która zabezpieczy Polaków na przyszłe okoliczności powodziowe, suszowe i inne kataklizmy. Wśród poszkodowanych są osoby fizyczne, firmy, instytucje publiczne, szpitale, ale bardzo mało mówimy dzisiaj o rolnikach. I o to chciałabym też zaapelować do Rady Ministrów, do Ministerstwa Rolnictwa, aby mieli na względzie także ich szkody i utracone mienie.
Dziękuję.